Cześć, witajcie. Kolejny ogród w sezonie siódmym moich podróży w projekcie Busem przez polskie ogrody. Tym razem gościmy u Karola. Witaj.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich.
Zresztą Karol, mój serdeczny przyjaciel.
Miło.
Tak oczywiście.
Do nas zawitałeś, tak, Tomeczku?
Tak, to tytułem wstępu chciałem zaznaczyć. W tym ogrodzie miałem przyjemność być już wielokrotnie, natomiast pierwszy raz postanowiliśmy, że go pokażemy. Jesteśmy w centralnej Polsce, województwo łódzkie,
Łódzkie, tak. Miejscowość Radomsko.
Radomsko, czyli dokładnie chyba centralna Polska. Karol, ogród. Ogród powstaje, jak wiem, od 12 lat mniej więcej.
Tak jest, tak. W 2012 roku tutaj się wybudowaliśmy i generalnie od początku był ten ogród tworzony, tak. W różnych etapach on ewoluował, tak.
Tak.
Nasadzenia były małe, różnego rodzaju, inne zmieniały się, a finalnie jest to, co jest teraz, tak?
To co zaraz, tak, to co pokażemy.
Co pokażesz, tak? Gdzieś tam za chwilkę, gdzieś tam.
Sama działka to jest takie typowe osiedle w zasadzie miejskie.
Tak.
Działka około, nie wiem, 1000 metrów?
1000 metrów, tak, dobrze powiedziałeś, 1000 metrów.
Tak.
Dom zajmuje, no to powiedzmy jedną trzecią tego, tak, plus garaż, tak, tak.
Myślę, że około 200 metrów, no, plus garaż. W centralnej właśnie, w centralnej części tej posesji działka ma kształt takiego prostokąta, w centralnej części zlokalizowany budynek.
Tak.
Teraz siedzimy na tarasie właśnie za tym budynkiem i właściwy ogród za nami
Jest tak, za nami kawałeczek tego ogródka, troszeczkę takiej nietce zrobiony, osłonięty od wiatru, od jakichś takich warunków niekorzystnych pogodowych. No i dzięki temu jest tam rzeczywiście przyjemnie, tych nasadzeń jest troszeczkę.
i kameralnie.
Tak.
Teraz tak, projekt ogrodu to jest wszystko jakby wasze dzieło, twoje i małżonki Ani, tak, i sami bez jakiego...
I małżonki, tak, Ani. Sami, wszystko jakby sami, tak, troszkę podglądając, tak, oczywiście gdzieś tam jakieś czasopisma, programy, tak, wcześniej tworzyłem, układałem sam osobiście wszystko, jakoś tak, żeśmy planowali pomalutku, pomalutku, etapami.
Tak.
Wykorzystywałem różne materiały, tak, to też gdzieś tam można.
Czyli to jest taka wskazówka jak najbardziej, że ogród można zrobić samemu, nie mając jakby zawodowo nic z tym wspólnego.
Nic, nie, bo rzeczywiście nie jestem związany z architekturą ogrodową, ani żadnym wykształceniem takim ogrodniczym, tak, czy.
Tak. Więc co, tyle tytułem wstępu. Przejdziemy, tak pokażemy ten ogród. Jeszcze wracając do tego ukształtowania. W centralnej części budynek, z przodu dosyć duży przedogródek, też ciekawie zaaranżowany, no i ten ogród,
Tak. Ta część tylna, tak, właściwa.
który za nami. To co, ruszamy na spacer.
Tak, zapraszam.
Spacer rozpoczynamy w przedogródku. To, co powiedzieliśmy, budynek mniej więcej w centralnej części i dosyć duży przedogródek. Karol, duże drzewa, katalpy.
Katalpy, tak. Dosyć mocno cięte, oczywiście, bo lubią cięcia. I bardzo, bardzo bujają, tak, że tak powiem, urosły. To jest ten efekt, tak, mimo wszystko.
I to jest taka wizytówka chyba tego waszego.
Wizytówka wejścia, tak, przed wejściem.
Tutaj te kolumnowe.
Przód katalpy, z tyłu też katalpy. Kolumnowy świerk, tak, który rzeczywiście, tak jak wąż, troszeczkę wije się i opadając na dół.
Tak. Mhm.
Za tym świerkiem jest buk płaczący, tak, który też rzeczywiście bardzo spionizowany, tak, ale przepięknie wygląda, przebarwia się rzeczywiście już jesienią i to też jest taki efekt, który fajnie, fajnie wygląda, tak?
Tak. Tak, przysłania przy okazji ten budynek.
Mhm.
Myślę, że to jest ciekawe.
Tak, tak. Troszkę tak kamufluje jakby, tak?
Tak.
I nie wpływa na to, że on jest troszeczkę właśnie zasłonięty, tak samo właśnie ten przedogródek. Troszkę wszędzie używałem kamienia, tak?
Mhm.
Gdziekolwiek, więc starałem się ten kamień gdzieś tam zagospodarować w różnym stopniu, układając krawężniki z niego, ewentualnie tutaj gnejsy, tak, gdzieś tam stawiając, więc one też tam fajnie się komponują w tej zieleni.
Tak, tak, tak. Tak, więc ten kamień właśnie też pokażemy, bo jest tutaj w tym ogrodzie go jednak sporo, takie no ciekawe wkomponowane okazy. Natomiast zanim jeszcze przejdziemy do tej tylnej części, z boku wcisnąłeś nawet warzywnik.
Troszkę mały taki warzywnik, żeby gdzieś tam dzieci zaszczepić jakimś tam uprawą. W tym roku słabo, tak?
Mhm.
Jakoś tam idzie, bo pomidorki malutkie, ale gdzieś tam jest, tak, tak.
Ale jest.
Troszeczkę winogron, tak, swoje malinki jakieś, także gdzieś tu z przodu nasłoneczniony teren, więc
Zawsze coś swojego. Powiedz, czy w pielęgnacji ktoś pomaga, czy to również wszystko wasza praca?
sami, nasza praca, tak. Żona, ja, dzieci, tak.
Także tym bardziej gratuluję, bo ogród,
Więc tak, to rzeczywiście nie używamy tu żadnych pomocy ogrodniczej, tak. Raczej wszystko sami staramy się pielęgnować.
a naprawdę ogród zadbany, perfekcyjnie utrzymany. Dobrze, a więc ten przedogródek jeszcze tak myślę jako takim uzupełnieniem. Ogród jakby nie było nowoczesny, no też taka architektura budynku. Natomiast mimo wszystko taki swobodny, dużo łuków, dużo takich wijących się kształtów, więc no powiedzmy geometryczny, nie?
Tak, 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 tak.
Geometryczny.
To ująć.
Dobra, więc co? Tyle z przedogródka i
Przemieszczamy się tak i idziemy na tył. Zapraszam.
Tylna część ogrodu. Jesteśmy ponownie na tym tarasie, na którym rozpoczęliśmy nasz spacer. Karol, to co powiedziałeś, takie zestopniowanie trochę
Tak. Teraz jest troszeczkę oczywiście na równi z domem. Zejście jest schodami w dół, tak? I wejście, że tak powiem, w głąb ogrodu.
do tego.
Taki powiedzmy niecki, czy takiej osłoniętej części.
Tak. To oczywiście za chwilę pokażemy, a więc taka ta niższa część, tam ta główna część ogrodu to taka niewielka polanka i jakby ogród jakby otacza tą polanę, duże, głębokie rabaty, mnóstwo nasadzeń różnorodnych.
Tak.
Powiedz jeszcze, czy macie tutaj jakieś swoje ulubione preferencje roślinne, nie wiem, iglaste, liściaste, czy jednak stawiacie na różnorodność?
To znaczy jest różnorodność, tak? I co nam przyświecało w tej różnorodności, żeby generalnie sukcesywnie z nastającą rzeczywiście porą roku, tak, te kwiaty czy drzewa kwitły, tak? I rzeczywiście tak jest od początku, od powiedzmy okresu wczesnowiosennego, po kolei niektóre rzeczy rosną, kwitną, tak? I sukcesywnie dalej następne, tak? Jedne przekwitają, drugie się pojawiają, więc jakby to jest tak, coś się dzieje, tak.
Cały czas coś się dzieje.
Te zmiany były, bo i tu wcześniej były róże w różnych miejscach, a teraz rzeczywiście od jakiegoś tam czasu ten ogród przybrał taki kształt, tak. Lubimy kwiaty, lubimy rzeczywiście kolory, żeby ich było sporo.
Tak.
Może ktoś by powiedział, że jest gęsto, ale fajnie, tak, nam się to podoba. Często gdzieś staram się jakieś tam rzeczywiście przycinać niektóre rzeczy.
Mhm. Jest pięknie. <laughs> Jest pięknie. To, co powiedzieliśmy, dużo tego kamienia. Ten kamień jest obecny zarówno w wyłożeniu rabat, jak i właśnie w tych takich okazach. Myślę, że to jest też taka cenna wskazówka, żeby właśnie w ten sposób te ogrody ozdabiać.
Tak.
Natura, a jednak coś ciekawego.
A ładnie to wygląda, tak, rzeczywiście. Gdzieś tam się
Jak się przeplatają.
Przeplatają, tak.
Powiedz, czy na tych leżakach macie czas siedzieć, mając taki ogród?
Chyba czasami brakuje tego czasu, może weekendowo, tak? Ale tak, generalnie no dużo pracy, tak?
Tak.
Ale myślę, że to też fajnie po jakiejś tam pracy zawodowej to ten ogród spowoduje to, że można w nim odpocząć, nawet pracując, tak?
Mhm. Tak.
To jednak przy zieleni i przy, że tak powiem, tych pięknych, otaczających nas kolorach, to jednak człowiek tak odpoczywa.
Odpoczywa. Jakby męczysz fizycznie się, ale głowa na pewno.
Tak.
Głowa odpoczywa. Więc to jest na pewno cenna wskazówka. Takim ważnym elementem, który tutaj powiedzieliśmy już właśnie będąc z przodu, że dużo tych swobodnych kształtów wijących się rabat, czyli takie połączenie właśnie tej natury trochę z nowoczesnością i myślę, że to jest też
Tak. Można wykorzystać różne, tak, materiały, tak. Tu poniżej starą cegłę jakąś zaadoptowaliśmy, żeby gdzieś tam zrobić z niej rabatę, tak, i wykorzystana jest, no, gdzie indziej kamień, więc można po prostu w różny sposób gdzieś zaaranżować, tak, te różne części.
tak. Tak. Czyli Karol, jeszcze podsumowując, bo powiedzieliśmy, że 12 lat ogród powstaje mniej więcej. Oczywiście wiadomo, że zmienia się, bo to jest jakby proces ciągły.
Tak, niektóre rzeczywiście rośliny, no, nie sprawdzają się, więc trzeba było je usunąć, ewentualnie nasadzenia innego rodzaju robić, tak. W każdej porze roku myślę, że można tu w tym ogrodzie znaleźć jakąś fajną roślinę, która gdzieś tam może skupić na sobie jakieś tam zainteresowanie.
Roślinę, tak. No i właśnie, myślę, że to jest dobre podsumowanie do tego odcinka, to co powiedziałeś, właśnie ta różnorodność tych roślin, chociażby iglastych i liściastych, które się jakby wzajemnie uzupełniają.
Zupełniają, tak.
A przez to chociażby zimą ten ogród na pewno nie jest pusty, no bo
Bo ta zieleń gdzieś też występuje, tak?
tak.
Mimo że liście opadną, mimo że jest szaro i ponuro, to te niektóre zielone nasadzenia są i one jakby powodują to, że ten ogród też żyje zimą. <laughs> Tak.
No i dobrze, Karol, dziękuję Ci serdecznie za ten obserwatorów.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam twoich, że tak powiem, obserwatorów. Tak jest.
Dziękuję w ich imieniu. Karol, dzięki za zaproszenie. Było mi bardzo miło gościć w Twoim ogrodzie, jak zawsze, natomiast pierwszy raz z kamerą.
Tomasz.
Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnych moich ogrodowych podróżach. Cześć.
Cześć.